Udowodnimy Ci, że z nami nauka pójdzie #łatwo.
Dzień dobry. Małgorzata Krzeczkowska, Chemia. Zapraszam dzisiaj na podsumowanie działu Wiązania chemiczne. Jeżeli myślimy o wiązaniach chemicznych, to dlatego, że wiemy, że atomy łączą się ze sobą, właśnie tworząc określone wiązanie. Dlaczego atomy łączą się ze sobą? Bo chcą uzyskać trwałą i stabilną energetycznie konfigurację elektronową. W tym przypadku mówimy o spełnieniu reguły oktetu bądź reguły dubletu. Wiązanie chemiczne ma ściśle określone swoje podstawowe cechy, parametry, jak energia wiązania, długość wiązania, typ i rodzaj wiązania oraz krotność wiązania. Możemy mówić o wiązaniu pojedynczym, podwójnym lub wiązaniu potrójnym. Na podstawie różnicy elektroujemności możemy określić trzy typy wiązań chemicznych. Jest to wiązanie kowalencyjne, zwane inaczej atomowym, wiązanie kowalencyjne spolaryzowane oraz wiązanie jonowe. Szczególny przypadek wiązania kowalencyjnego bądź kowalencyjnego spolaryzowanego to wiązanie koordynacyjne, zwane inaczej wiązaniem donorowo-akceptorowym. Możemy również wprowadzić inne rodzaje wiązania chemicznego, jak na przykład wiązanie metaliczne czy też wiązanie wodorowe, które jest szczególnym przypadkiem oddziaływania międzycząsteczkowego. Niewielki procent wiązanie wodorowe może być również oddziaływaniem wewnątrzcząsteczkowym. Jeżeli dana substancja charakteryzuje się ściśle określonym rodzajem wiązania, czy też rodzajem wiązań występujących w tej substancji, to z automatu ma ściśle określone swoje właściwości. Dlatego też mówimy o różnych typach kryształu. Możemy powiedzieć o kryształach kowalencyjnych, na przykład diament, kryształach molekularnych, na przykład zestalony tlen, czy też zestalony argan, kryształach jonowych, typowe kryształy soli, chlorek potasu. Oraz możemy również mówić o kryształach metalicznych, czyli wszystkie metale charakteryzują się właśnie występowaniem wiązania metalicznego i w związku z tym tworzą kryształ metaliczny. Udowodnimy Ci, że chemia nie musi być trudna. Dziękuję, że wspólnie omówiliśmy te wszystkie zagadnienia. Hashtag łatwo, chemia, zapraszam, do widzenia. Cześć!
Udowodnimy Ci, że z nami nauka pójdzie hashtag łatwo. Z hashtag łatwo jest gwarancja satysfakcji albo zwrot pieniędzy.